Witam Cię w serii materiałów wideo Po sukces z Rowińską, która została zorganizowana w ramach zeszłorocznego konkursu. W ramach tego konkursu uczestnicy nagrywali materiały, w których opowiadali o tym, jaką przeszli drogę rozwoju ze mną. Czasami to była droga rozwoju osobistego, czasami zawodowego. Niektórzy z nich uczyli się, jak jeszcze bardziej uwierzyć w siebie i zbudować wewnętrzną siłę. Jeszcze inni postawili na komunikację asertywną, inni na kompetencje sprzedażowe, jeszcze inni chcieli się nauczyć budować zespół marzeń bądź otworzyć biznes, czy też zmienić pracę. Zobaczmy, jak jest tym razem. Zobacz inspirującą historię, niech również zainspiruje Ciebie.
Witam Cię serdecznie. Dziś chciałabym Ci opowiedzieć o moim sukcesie z Kamilą Rowińską. Zanim poznałam Kamilę, moimi największymi wyzwaniami i zmaganiami były między innymi brak działania, brak wyznaczenia konkretnego celu, swoje jakieś tam przekonania na temat własny, na temat innych ludzi i całego świata. I myślę, że zmagałam się też z czymś takim jak opinia innych ludzi, czyli nie podejmowałam działania, dlatego że obawiałam się, co powiedzą inni. I kiedy poznałam Kamilę, oczywiście nie osobiście, na początku to było przez książkę Kobieta Niezależna, później to była książka Zasługujesz na sukces, kolejno było to szkolenie Kobieta Niezależna Online i przez jakby dzięki jednej i drugiej książce oraz szkoleniu wykonałam jakby, no moim zdaniem masę roboty, tak? Czyli jakby wszystkie ćwiczenia, które były w niej zawarte, zarówno i w książkach, jak i w szkoleniu. Wyciągałam lekcje z każdego rozdziału i później po prostu wdrażałam te, te lekcje w życie, tak? Skorzystałam ze wszystkich materiałów, które są dostępne za darmo na Kamili, na Kamili jakby kanałach, tak? Czyli na YouTube, na Instagramie, na Facebooku. I po prostu wszystko to, co jest dostępne, zaczęłam wdrażać u siebie. U mnie jakby ten proces trwał trochę dłużej i po prostu jakby potrzebowałam więcej czasu na to wszystko, tak? Z jakichś tam powodów, powodów, o których jakby na dzień dzisiejszy jeszcze nie jestem w stanie mówić. I jakby u mnie pojawiła się taka zmiana dla mnie jakby mega ogromna i duża, dlatego że pracowałam na etacie od poniedziałku do piątku, A zawsze marzyłam po prostu o tym, żeby mieć swój biznes i pracować tylko i wyłącznie dla siebie. I dzięki Kamili po prostu to się udało, tak? Czyli wdrażałam po prostu krok po kroku wszystkie jakby zadania, które Kamila jakby poleca. Na przykład, nie wiem, wyznaczyłam sobie konkretny cel, tak? Czyli że chcę mieć własne biuro, biuro księgowe i teraz jakby kwestia tego, co potrzebuję, żeby mieć to biuro, tak? Czyli muszę pójść na studia z księgowości, tak? I co zrobiłam? Później jakby zdobyć doświadczenie, też to jakby to zrobiłam, tak? I małymi krokami, po prostu krok po kroku wyznaczałam sobie cel, jakby wyznaczałam sobie wartości swoje też przede wszystkim, żeby móc, żeby po prostu było łatwiej, tak? Czy podejmować decyzje, ewentualnie z czegoś zrezygnować na rzecz po prostu swoich wartości. I, no i po prostu dla mnie to jest, no dla mnie to jest sukces, tak? Bo y, nie potrzebowałam jakichś, nie wiem, wielkich pieniędzy. Wystarczyły dwie książki, kurs online Kobieta Niezależna, wszystkie materiały y, dostępne za darmo, które Kamila udostępnia. I, no i tak się po prostu u mnie zadziało. Najfajniejsze też jest to, że kiedy oglądałam na przykład Kamili jakieś wystąpienia, webinary czy materiały, to mój partner y, czasami mówił tak, a co ona wie o życiu, y, jakby nie znał w ogóle Kamili, jej historii i tak dalej. Mówi, co ona wie o życiu. Mówi, łatwo jej mówić, bo jest teraz w tym miejscu, w którym jest. A teraz, kiedy jakby widzi we mnie te zmiany i to, co się dzieje dzięki jakby Kamili, to po prostu potrafi sam usiąść ze mną i powiedzieć, weź pokaż, pokaż, daj głośniej, tak? Także nie trzeba nikogo namawiać czy, czy zmuszać do czegoś. Myślę, że osoby z boku, które będą widziały wasze zmiany i wasze sukcesy, dołączą do tego. A jeśli nie dołączą, no to jakby to jest ich sprawa. I no i po prostu no jest, jest z czego korzystać, tak? Dla mnie sukcesem też ogromnym jest to, że na początku grudnia byłam na szkoleniu Mistrz Sprzedaży u Kamili i wdrożyłam y, działania i informacje, które uzyskałam w swoją firmę tam właśnie na szkoleniu. I w ciągu dwóch tygodni miałam lepsze rezultaty i wyniki niż w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Także no dla mnie to jest po prostu mega sukces. Z osoby, która była, nie wiem, nieśmiała, jakaś taka wycofana, troszkę zamknięta w sobie, po prostu y, otwieram się. To nie jest tak, że to jakby staje się z dnia na dzień, ale po prostu otwieram się, wychodzę do ludzi, y, wychodzę do swoich klientów, Fajne jest też na przykład to, że Kamila praktycznie na wszystko ma odpowiedź, tak? Czyli jeśli ja zmagałam się z y, czymś takim jak opinia innych ludzi i się zastanawiałam, a jak coś zrobię i co inni pomyślą, to wtedy odpalałam po prostu wideo Kamili na ten temat, wałkowałam je dzień po dniu i po prostu i to, i to puszcza, i to, nie wiem, po prostu odchodzi, głowa staje się czysta i po prostu jest kwestia tylko i wyłącznie działania. Także polecam, dla mnie mój sukces jest moim ogromnym sukcesem.
Witam Cię ponownie. Mam nadzieję, że inspirująca historia spodobała się również Tobie, ponieważ ja byłam pod ogromnym wrażeniem. Wiem, że oczywiście każdy z nas odnosi inne sukcesy i na inną miarę, ale jeżeli te właśnie materiały, o których opowiadała nasza bohaterka, są dla Ciebie inspirujące i interesujące, to ich lista znajduje się teraz w opisie do tego odcinka wideo. Skorzystaj również i rozwijaj się oczywiście na miarę swoich możliwości i realizuj swoje marzenia. Do zobaczenia.